Piotr Tryc Trześniewski, uczestnik gali King of Kings w Wilnie. Piotrek, stoczyłeś bardzo trudny pojedynek. Twój przeciwnik był o wiele wyższy od ciebie. Powiedz, taktyką były te kopnięcia niskie i middle kicki, które tak często wyprowadzałeś, czy miałeś może jakąś inną taktykę, tylko że rywal nie pozwolił jej zrealizować?
Dzień dobry, witam wszystkich z portalu. Taktyka była taka, żeby właśnie kopać jak najwięcej, bo to jest moja broń i stało się.
Stało się remis. Uważasz, że to był werdykt, który był krzywdzący dla ciebie, czy to był może takie frycowe, które każdy zawodnik musi zapłacić na początku swojej zawodowej drogi?
Uważam, że wygrałem tą walkę, zdobyłem więcej punktów, te jego ciosy bokserskie nie wchodziły czysto, były przez gardę. No, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że na Litwie jeszcze żaden z Polaków nie wygrał. Mogłem być pierwszy, a nawet jeśli był remis, to powinna być runda dodatkowa na takiej gali wielkiej, gdzie tyle ludzi oglądało, no bo pozostał pewien niedosyt. Uważam, że w tej czwartej rundzie pokazałbym, że zwyciężyłem tą walkę i rozwiałbym wszelkie wątpliwości.
Czy ten wzrost przeciwnika, który był aż 14 cm wyższy od ciebie, jakoś tutaj wpłynął na przebieg samego pojedynku?
Walczyłem już z wyższymi przeciwnikami i nie jest to dla mnie problem. Wiem, że trzeba cały czas napierać do przodu i jakby stwarzać impresję, dlatego no to nie jest żaden problem.
Właśnie walczyłeś na gali King of Kings w Wilnie. Powiedz, jak podobała ci się sama oprawa tego wydarzenia, które było naprawdę bardzo dobrym, dużym wydarzeniem, coroczną międzynarodową galą firmowaną właśnie brandem King of Kings?
Pierwszy raz widziałem tak wielką halę, byłem uczestnikiem, no niesamowite wydarzenie, to są te wielkie emocje, no to było coś pięknego dla mnie, reprezentować kraj, reprezentować Wyszków, wielkie emocje, tłum ludzi i naprawdę byłem jak w transie wychodząc do samej walki, jeszcze przy swojej muzyce, świetna oprawa, kobiety nas wyprowadzały, no niesamowicie, bardzo, bardzo mocno to przeżyłem i trochę się śmieję, że jak <laughs> teraz będzie jakaś sytuacja stresowa, ktoś mi będzie mówił o stresie, no to jak sobie przypomnę te 11 tysięcy ludzi, którzy było na widowni, wychodziło, widziało jak wychodzę, to no to będzie pikuś.
Właśnie bardzo długo nie pojawiałeś się, nie wychodziłeś z tej szatni, twój utwór trwał. Powiedz, skąd taka zwłoka tutaj w twoim wejściu?
Szczerze to byłem mocno pośpieszany.
Zdążyłem się rozgrzać, za chwilę ktoś po mnie przybiegł i tak naprawdę nie miałem jeszcze rękawic na sobie. Zdążyliśmy tylko zejść z tej parady, prezentacji zawodników i za chwilę już przybiegł człowiek i powiedział, że już musimy wychodzić, że już mam wychodzić, że ta kobieta ma mi brać za rękę, kurczę, moja muzyka leci.
No ale fajnie tak chyba, taka piękna kobieta za rękę wyprowadza.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszyłem. Tak, no co prawda byłem skupiony na gali, ale no, tak jak mówię, no, ten stres taki, no, tym bardziej jeszcze nie miałem rękawic, kurczę, tak, no, stresowałem się i myślę, że nie było tego widać, bo tak już jak wyszedłem, już mówię, jestem już blisko, coraz bliżej, coraz bliżej tego ringu, za chwilę wejdę, za chwilę wejdę. Niesamowicie, no, coś pięknego, przeżyłem wspaniałe chwile.
Piotrek, nie była to twoja pierwsza walka zawodowa. Wcześniej stoczyłeś 4 czy 6 pojedynków w C-klasie w Holandii. Masz też na swoim koncie pas zawodowego mistrza Polski PZKB w K-1. Powiedz, jakie są twoje dalsze plany startowe, jeśli chodzi o walki zawodowe?
Robić walki. Robić walki, robić walki, jeszcze raz robić walki. Jestem na takim etapie, że nie mam zamiaru odmawiać walk, tak? Jeśli zdarzy się walka w mojej kategorii wagowej, czyli 71 kg, no w wyjątkowych przypadkach, czyli to jest K-1 Global, no to tam do 70 jestem w stanie w tej wadze zawalczyć, bez względu na to, kim będzie przeciwnik.
Piotrek, jesteś tym zawodnikiem, który tymi warunkami fizycznymi gdzieś tam nie imponuje. Masz 1,72 m, 70 kg. Powiedz, ile ty musisz kilogramów zbijać do kolejnych walk swoich?
No to jest 3-4 kilo. Jak dobrze się trzymam, nie jest to okres poświąteczny, to jest zaledwie 3-4 kilo, więc to tak może się wydawać, ale to nie jest nic trudnego.
Właśnie walczyłeś na turnieju K-1 Global w Londynie. W finale uległeś Piotrkowi Woźnickiemu z Płocka. Piotrek teraz będzie walczył na gali King of Kings. Ale czy myślisz o tym, żeby za rok ponownie wystartować na tej najbardziej prestiżowej, powiedzmy, imprezie amatorskiej na świecie?
Jasne, że najbardziej prestiżowej, no od tego jakby K-1 się zaczęło. Czy chcę wystartować? Zobaczymy, jak mi pozwoli plan treningowy, jak to wszystko się dalej będzie rozwijać, jak będzie z propozycjami, ale śmiało chciałbym jeszcze raz wystartować. Jeśli chodzi o walkę z Piotrkiem, uważam, że no stoczyłem dobry pojedynek, ale to nie był mój dzień, to nie była moja chwila, to nie było po prostu, to nie było moje 100%, które dałem wtedy w ringu, byłem troszkę pospinany i jeszcze jakby nie wszedł cały okres wakacyjny, cały okres przygotowawczy, do którego się Przygotowywałem się do tych mistrzostw, no i nie zdążyłem jakby się zregenerować. Takie jest moje zdanie po prostu.
W rozmowie ze mną podczas Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów numer 5, gdzie mieliśmy przyjemność się spotkać, powiedziałeś, że dostałeś ofertę walki najpierw z legendą litewskiego K-1 MMA Remigiusem Morkeviciusem. Powiedz, dlaczego w końcu do tej walki nie doszło?
Nie wiem, na ile to były prawdziwe informacje, już w to nie wnikałem. Dla mnie ważne było to, że miałem jechać na tą galę i zawalczyć na tej gali. A że nie stało się tak, jak planowałem, to no trudno, no już nie wnikałem w to, tak? Dla mnie ważne było samo to, że będę mógł wystąpić na tego typu wielkiej gali, tak?
A oglądałeś walkę Morkeviciusa?
Widziałem dynamiczne wrażenia, dynamiczne, agresywne.
Jak wrażenia?
Uważam, że nie postawił mu warunków ten Hiszpan. Nie postawił mu warunków, było widać tą różnicę poziomów. No. Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że on był zestresowany, czy po prostu jest jakby na niższym poziomie. W każdym razie no, to było widać tą różnicę zdecydowaną.
A chciałbyś w przyszłości zmierzyć się z tym zawodnikiem, mówię oczywiście o Litwinie.
Nie wykluczam takiej możliwości.
A czy już posypały się jakieś propozycje walk zawodowych? Bo Jan Lodzik już dostał na tą sobotę, też walczył w Wilnie, a u ciebie?
Dostałem przed wyjazdem do Litwy. Będzie gala jakaś w połowie grudnia, jeszcze nie wiem, co to będzie za gala, nie wiem dokładnie gdzie i co, ale już wyraziłem zgodę.
A jakiś taki może obszar Polski, gdzie to będzie?
No, wydaje mi się, że Mazowsze, Warszawa.
A z kim chciałbyś się zmierzyć w takiej walce zawodowej tutaj gdzieś na terenie Warszawy, Mazowsza? Niewątpliwie twojego jednak domu.
Z Mazowsza? Nie myślałem o tym, to jest tak jak mówię, jestem
A może masz jakieś tutaj niedokończone sprawy z jakimś zawodnikiem? Na przykład jedną walkę ty wygrałeś, drugą on, przydałoby się to rozstrzygnąć.
tutaj, no nie, aż takich nie ma, no na pewno siedzi mi w głowie ta porażka mistrza świata z Piotrem Woźnickim. No myślę, no jeśli kiedyś spotkamy się, bo teraz mieliśmy w Czechach były te zawody i widziałem, Piotrek szedł jak burza, ja też wygrałem swoje dwie walki, no później w trzeciej poprzegrywaliśmy. Być może jeszcze się spotkamy, nie wykluczam takiej możliwości.
Właśnie Piotrek, tu wspomniałem o tej Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów. Jest to projekt, w którym jesteś bezpośrednio zaangażowany. Powiedz proszę, jak do tej pory oceniasz progres tej kuźni, gdyż odbyło się 5 edycji, zaplanowana jest szósta. Jak ty to widzisz z perspektywy swojej jako takiego współorganizatora tego?
Tak, odbyły się 4 edycje, teraz będzie organizowana piąta. Zainteresowanie jest bardzo duże.
To na której ja się z tobą widziałem? To była czwarta?
Widzieliśmy się na czwartej, tak, widzieliśmy się na czwartej. W tej chwili piąta będzie organizowana w Ostrołęce. Zapraszam Was wszystkich 30 listopada w niedzielę. Wstęp będzie bezpłatny. Myślę, że to jest świetna możliwość rozwoju dla zawodników, dla jakichś wschodzących gwiazd, dla talentów, którzy później mogą się znaleźć dalej na tej drodze, tak? To jest jakby pierwszy krok do tego, żeby walczyć na takiej gali, jak ja walczyłem w Wilnie. Miałem przyjemność walczyć w Wilnie.
Piotrek, powiedz jeszcze, sama ta liga jest skierowana do zawodników początkujących, czy może do takich już bardziej zaawansowanych? Jak ty to widzisz z tej perspektywy organizatora? Do kogo kierujecie tutaj oferty tych walk, które zestawiacie?
Kierujemy to do zawodników początkujących, aczkolwiek no, widzimy to dalej. Chcemy porobić pasy w każdej kategorii wagowej, chcemy jakby to rozwinąć, no i myślę, że w przyszłym roku już ja będę wystartował w tej kuźni, tak? Jak troszeczkę to rozwiniemy jeszcze bardziej, bo myślę, że i tak dosyć duży progres. Jest, tak jak mówię, zainteresowanie spore, jest Palestra Warszawa, chłopaki od nas z Wyszkowa, jest Zambrów, jest Ostrołęka, jest Akademia Lwa Warszawa, są kluby, które są zainteresowane. Ja myślę, że to fajnie może ewoluować i z czasem nie tylko debiutantów będziemy brać, ale również kadetów, juniorów, no i włączymy w to jeszcze karate, tak? Także takie jest założenie i myślę, że to się uda.
Piotrek, spędziłeś jakiś czas w Holandii i stoczyłeś tam kilka walk zawodowych w C-klasie. Powiedz, jak wyglądają treningi holenderskie na tle tych polskich, czym się różnią, jak w ogóle tam się różni kultura samej walki, jak zawodnicy toczą walki, czy jest więcej możliwości toczenia tych walk. Generalnie o całej scenie sportu walki w Holandii i różnicach między Polską.
Muszę powiedzieć, że siedziałem troszeczkę w takim zapomnianym miejscu, jeśli chodzi o kickboxing, bo tam w okolicy no jakby narobiłem najwięcej szumu, robiłem tych walk, zrobiłem tych walk 6. W Amsterdamie miałem przyjemność walczyć tylko raz. No jak wyglądają treningi? No, treningi są skupione właśnie na dynamice, na sile. Jest dużo, dużo przyspieszeń, Na treningu jest duża intensyfikacja, nie, jest ćwiczona technika na tarczę. No miałem możliwość praktycznie trenować tylko w jednym klubie, byłem lojalny i tam nigdzie nie wychodziłem poza ten obszar ze względu na to, że miałem pracę. To była fajna przygoda, a jeśli chodzi o same organizowanie walk, to
Możliwości są duże, często się walczy?
tak, są duże, można walczyć co tydzień, jest tam mnóstwo federacji i każdy jakby kto chce, kto ma odrobinę jakby chęci do pracy, może zawalczyć, tak? I co mi się podobało, to muszę przyznać, że autobus z dziećmi przyjechały dzieci oglądać galę, tak? Każdy zapłacił tam po 20 euro, jedli sobie frytki czy coś tam i po prostu
No to niezbyt zdrowe wychowanie jak frytki.
oglądali walki. Tak, no Holendrzy w ogóle strasznie słabo się żywią, ale no tak jak mówię, no to tak jak u nas ogląda się jakieś mecze, pierwsza, druga, trzecia, czwarta liga i to tam jest to na porządku dziennym, że gdzieś tam w klubie jakimś organizowana jest gala, wszyscy przychodzą, oglądają sobie, później jadą sobie do domu i to jest tak spędzanie wolnego czasu, to jest kultura kickboxingu po prostu.
Piotrek, mieszkasz na co dzień w Wyszkowie, to jest twoje miasto, ale reprezentowałeś przynajmniej teraz ostatnio klub Palestra Warszawa. Powiedz, od jak długiego czasu trwa tutaj twoja przygoda z Palestrą i jak wyglądają obecnie twoje treningi? Jak często dojeżdżasz do Warszawy, z kim trenujesz tam w Warszawie, bo zawodników dobrych w Palestrze, ja też wiem, nie brakuje.
Tak, z Palestrą współpracuję bodajże od 4-5 lat. Jest to zaprzyjaźniony klub, którego trenerem jest Łukasz Rola. Bardzo dużo mu zawdzięczam. No, trenują tam Wojciech Kosowski, mistrz świata, Daniel Prokurat był w Palestrze.
Juras jest teraz.
Juras, tak, Jurek Wroński, dlatego no, tak jak mówię, są to zawodnicy z wyższej półki, z którymi jak coś się robi, no to trzeba to robić na najwyższym poziomie, a jeśli nie jest się na tym poziomie, no to albo trzeba do niego dojść, no albo pogodzić się na tym poziomie, na którym się jest. I uważam, że bardzo dużo mi dał ten klub, no dzięki temu mogłem wyjechać i tak jak mówię, jestem z gimnazjonu, jestem z Wyszkowa, ale reprezentuję Palestrę Warszawa, no i jestem z tego dumny.
A jak często teraz trenujesz w Palestrze?
No, w tej chwili to są cztery treningi w tygodniu, resztę robię w Wyszkowie.
I właśnie korzystając z okazji chciałem serdecznie podziękować Hubertowi Sztorcowi, który przygotował mnie przez te zaledwie 3 tygodnie. Robiliśmy siłę dynamiczną i jest świetnym specjalistą, dlatego no, czasu nie było dużo. Dowiedziałem się miesiąc temu o gali w Wilnie, a przygotował mnie świetnie i będziemy jakby kontynuować współpracę.
Piotrek, chciałem ci zadać jeszcze ostatnie pytanie, tak mi się wtrąciłeś, że aż mi wypadło. Powiedz mi jeszcze tak na sam koniec, oglądałeś może walkę Marcina Parchety ostatnią?
Nie miałem jeszcze czasu.
No to nie pogadamy sobie bardzo. Kto jest tutaj autorem twojego sukcesu w Wilnie, tego samego wyjazdu? Komu chciałbyś za to podziękować?
Autorami mojego sukcesu w Wilnie jest trener Paweł Deluga z Gimnazjum Napin Wyszków, Łukasz Rola z Gymu Palestra Warszawa oraz wszyscy chłopcy, z którymi sparowałem, z którymi spędzałem czas, wyjeżdżałem na zawody. To są ludzie, którzy są związani ze sportem i którzy cały czas mi pomagają. Jeśli chodzi o sponsorów, to serdecznie dziękuję Barowi Popularnemu, w którym teraz jesteśmy na wywiadzie, i Adamowi Kwiatkowskiego z Adpol.
Dziękuję bardzo, Piotrek. Życzę ci oczywiście dalszych sukcesów. Mam nadzieję, że polska flaga będzie rozsławiona dzięki twojemu nazwisku. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli oglądać ciebie i wielu innych Polaków w takich organizacjach jak Glory, Super Combat czy chociażby King of Kings. Piotr Trześniewski dla fight24.pl. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich. Trenujcie sporty walki.